Eminem.
Ja sobie. O!
O, stop! Pajama time.
Come here, little kitty, on my lap. Guess who's back with a brand new rap?
Przełącz. Kanał Wolny.
A? Boże kochany.
I'm American dream since I was seventeen. Don't matter if I step on the scene or sneak away for the thrill.
Przełącz.
You change your mind like a girl changes clothes.
Fuck
Yeah, you P M S like a bitch. I would know. And you.
Przełącz. Halo.
Ja coś chciał.
No trochę ciszej, bo go słychać. Bardzo. Nie słychać to.
Weź czekaj, bo mi przedstawisz i nie... O, dobra.
To będzie locking.
O!
No nie strasznie.
Coś już spokojniejszego. O!
Możesz spotkać uszy. Ci teraz potrzebne. Nie oczekuję wiele, po prostu bądź.
Ja ci gitarą.
Pararapa.
Nie musisz mieć nogi, po prostu bądź.
Tu masz ten.
Nie musisz mieć oka, po prostu bądź.
Ty tu masz ten, tu masz struny jakieś. Ja jestem tak długo. Ty grasz, ty ty.
Po prostu bądź przy mnie i trzym mnie za rękę. Albo za co tam chcesz, nigdy nie zap...
Pójdź to do tyłu.
Co?
Do tyłu. No.
Możesz zatkać uszy. Nie będą ci teraz potrzebne. Nie oczekuję wiele, po prostu bądź. Nie musisz mieć nogi, po prostu bądź. Nie musisz mieć oka, po prostu bądź. Po prostu bądź przy mnie i trzym mnie za rękę.
Albo za co tam chcesz. Nigdy nie zapomnę tego, jak zmysłowo poruszasz uszami. Kochanie, wiesz, że nie oddałbym za nic ten słodki razem deską, bo wiesz, to jest to, co sprawiło, że twoje się zeszło jak orzeł z reszką. Lecz jest coś, co dziś mnie zniechęca z leksza. Rybeczko, łapko, znów psychotropy wpieprzasz. Pewnie prowadzisz za żartem spory ze sztućcami, nie? Sypiasz w lodówce i głosowałaś na S L D. Lecz chcę pamiętać cię taką jak w roku poprzednim. Bez ciebie schnę, jak mokry chomik na patelni. Tak długo szukałem słów, aby wyrazić ten ból. Kocham cię tak, że ja pierdolę, kurwa i chuj. Nie oczekuję wiele, po prostu bądź. Nie musisz mieć pleców, po prostu bądź. Pam, para, pam. Nie musisz mieć barków, po prostu bądź. Po prostu bądź przy mnie i trzym mnie za rękę. Arararara. Bo wiem, że nie przyjdziesz, za to ma za wami hydraulik. Tam więc nie musisz mieć trzustki, po prostu bądź.
No dobra.
Nie musisz mieć zwieracza, po prostu bądź. Po prostu bądź przy mnie i trzym mnie za rękę. Jeśli w ogóle masz czym, będzie wpytę. Jakby coś potrzeba, był dzwonek policji.
Masz, pokaż.